Dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was, ponieważ w dalszym ciągu chciałabym opowiedzieć o zmianach, jakie zaszły w moim życiu w momencie, kiedy zdecydowałam się zmienić odżywianie na bardziej odżywcze, na wysokoodżywcze, czyli pociągniemy dzisiaj temat diety low carb. Ten odcinek w mojej ocenie wymagał na osobne wejście, ponieważ dzisiaj skupię się na sprawach kobiecych. Więc jak się domyślasz, ten, to wejście jest w głównej mierze poświęcone nam, kobietom. E, oczywiście mężczyźni też mogą posłuchać, też mogą pooglądać, może e, będą, że tak powiem, nośnikiem informacji e, skierowanych do, do kobiet. Zanim zacznę jednak, musisz wiedzieć, że to, o czym mówię, to, to jest opis czy mm, opowiadanie o tym, czego doświadczyłam ja. Absolutnie te moje wejścia tutaj nie mają charakteru porady, tym bardziej porady medycznej. Bardziej chodzi mi o to, czy moim celem jest to, żeby zachęcić Cię do szukania odpowiedzi na pytanie, na przykład dlaczego się nie najlepiej czujesz, do próbowania różnych rzeczy, bo ja uważam, że badania badaniami i wyniki badań wynikami. Najlepsze badanie, jakie możemy przeprowadzić, to jest to na samym czy na samej sobie. I wtedy wiesz, czy dana rzecz Ci służy, czy nie. Mi ewidentnie niskowęglowodanowe odżywianie czy niskowęglowodanowa dieta, choć unikam tego stwierdzenia, bardzo służy. I dzisiaj właśnie chcę opowiedzieć o tym aspekcie bardziej takim związanym z kobiecym zdrowiem i z kobiecym samopoczuciem. Może komuś się wydawać, że będę mówić o bardzo może intymnych rzeczach, może dla kogoś niesmacznych. Ja jednak uważam, że jesteśmy kobietami, bardzo dużo rzeczy nas dotyczy, o tych rzeczach się mało mówi, a może być tak, że któraś z Was zaczerpnie inspiracji, czy zastanowi się nad tym, jeżeli czujesz, że chce, że, że jeżeli czuje, że chce sobie pomóc, to zastanowi się, jak może to zrobić. Dlatego dzisiejszy odcinek może nosić tytuł, podtytuł Kobiece sprawy.
I też już na blogu moim jest nowy wpis dotyczący właśnie tego tematu, o którym dzisiaj opowiem. Przechodząc do, do konkretów. W momencie, kiedy przeszłam na dietę low carb, a też muszę zaznaczyć, że na dzień dzisiejszy najbliższa jest mi dieta carnivora, bo ja w zasadzie nie jem praktycznie w ogóle węglowodanów. Powiem Wam, że zauważyłam ogromne zmiany w, przede wszystkim w tym, że zmniejszył mi się celulit. I to nie chodzi o to, że spadła mi tkanka tłuszczowa, bo tak naprawdę tego nie wiem, bo ja nie mierzę sobie poziomu tkanki tłuszczowej, nie staję na wagę, więc ja nie wiem, ile ja ważę, ale ja widzę, że w związku z tym, że w początkowym okresie przejścia na dietę low carb zauważyłam ogromny spadek nadmiaru wody, który miałam zatrzymany w organizmie, czego skutkiem jest znacznie mniejszy celulit. I tutaj mała dygresja, ponieważ bardzo często mówi się o tym, że sól zatrzymuje wodę w organizmie. Ja osobiście nie do końca się z tym zgadzam, ponieważ ja w tym momencie solę znacznie więcej niż soliłam kiedyś. W soli jest bardzo niezbędny sód jako jeden z elektrolitów, które są bardzo ważne do tego, żeby je uzupełniać właśnie w momencie, kiedy tracimy nadmiar wody w organizmie, czyli po prostu w pierwszym okresie przejścia na inny sposób odżywiania znacznie więcej chodzimy do toalety i znacznie więcej sikamy. Kolejny aspekt też, myślę, związany z utratą nadmiaru wody to jest brak jakichkolwiek opuchnięć. Kiedyś, kiedyś wydawało mi się, że to jest zupełnie normalne, że jak dużo, długo stoję, to mam opuchnięte kostki, opuchnięte stopy, że przed okresem zatrzymuje mi się woda w organizmie, że jak się budzę rano, to mam opuchniętą twarz. Dzisiaj wiem, że nie jest to normalne. I powiem Wam, że jestem w stanie zaryzykować stwierdzenie, nie, nie jestem dietetykiem, ale widzę to na własnym przykładzie, że to nie sól zatrzymuje wodę w organizmie, tylko nadmiar cukrów, czy, czy, czy te cukry, które wprowadzamy do organizmu w postaci węglowodanów. Sól, jak mówię, jest bardzo potrzebna. Nie wiem, skąd się biorą um, zalecenia, żeby tej soli jeść tyle i tyle, absolutnie nie więcej, że, że taki zły P R ma sól. Nie wiem. Oczywiście mówiąc o soli, mam na myśli sól um, jak najmniej przetworzoną, czyli taką um, w postaci e, na przykład soli himalajskiej czy soli kłodawskiej, e, na przykład w grubych ziarnach, taka, która jest e, rzeczywiście tym mikroelementem nawet na pierwszy rzut oka. Nie mam na myśli tutaj soli takiej kuchennej, takiej miałkiej, jaką możemy dostać w sklepie. Bardziej wartościową solą, solą jest sól po prostu nieprzetworzona. Co za tym idzie, ciągnąc temat też pozbycia się nadmiaru wody w organizmie, powiem Wam, że już spory czas przed okresem moje piersi były, jakby to powiedzieć, bardzo nabrzmiałe, były bardzo tkliwe. Na skórze piersi były widoczne żyły, które się gdzieś tam wyłaniały spod spodu. Ja już dwa tygodnie przed okresem nie mogłam się po prostu dotknąć, dotknąć piersi. A wiem, jakie to, no wiem na własnym przykładzie, jakie to jest niemiłe i jak potrafi wielokrotnie utrudniać życie. Tym bardziej jeszcze jak są kobiety, których biust jest większy niż mniejszy. Wiem, jakie to jest niekomfortowe. I wcześniej też miałam informację z zewnątrz, że to jest pewnie kwestia hormonów, że coś jest nie tak. Słuchajcie, a, a wystarczyło, że ja zmieniłam odżywianie na niskowęglowodanowe i ten problem zniknął. Moje piersi przez cały miesiąc, przez cały czas, one są cały czas takie same. Są miękkie, są, nie, nie mam boleści. Dla mnie to jest niesamowite moje osobiste doświadczenie, dlatego też tak pragnę się tym z Wami podzielić, bo może akurat któraś z Was będzie chciała spróbować i, i zobaczy na własnej skórze, mam nadzieję, że takie cuda się dzieją tylko poprzez zmianę sposobu odżywiania. Kolejna mała dygresja jest taka, że ja przez długi czas byłam przekonana, że hormony, które są zawarte w mięsie, które jemy, no bo pewnie są, to one wpływają na to, że na przykład dziewczynki tak szybko dojrzewają, gdzie na ulicy widziałam dziewczynki, które w zasadzie wyglądały już jak młode kobiety. Dzisiaj śmiem twierdzić, że to nie jest wina mięsa, nabiału ani jajek, tylko właśnie nadmiaru węglowodanów. Nie wspomnę już o węglowodanach wysoko przetworzonych. No bo inaczej nie potrafię tego wyjaśnić, nie potrafię wyjaśnić tego, co się dzieje ze mną aktualnie. Kolejna rzecz, to taka, że jeszcze kolejna dygresja. Bardzo ważne jest picie wody. Ja też do, do wody dodaję sól, właśnie pod tym kątem, żeby nie wypłukiwać sobie elektrolitów, co dla mnie jest kolejnym, kolejnym dowodem na to, że to nie sól powoduje zatrzymanie wody w organizmie. E, czyli o opuchnięciach już powiedziałam, o piersiach już powiedziałam, sam okres. E, słuchajcie, ja mm, kilka cyklów temu, bo dziś obecnie jest około już prawie pół roku, jak jestem na od, odżywianiu niskowęglowodanowym, żeby nie powiedzieć e, takie keto, ale bardziej w kierunku carnivore. Zauważyłam, jak zmienia mi się cykl, e, w sensie tego, jak to fizycznie wygląda. Kiedyś cierpiałam na ogromne bóle pleców. Miałam wrażenie, że moje wszystkie narządy wewnętrzne, narządy kobiece, że to wszystko ze mnie wypadnie. Okres był bardzo obfity, trwał nawet do siedmiu dni, pojawiały się skrzepy, krew była koloru brązowego i też można by było powiedzieć, że coś mam nie tak z hormonami, że najlepiej by było zaaplikować sobie tabletkę i problem zniknie. Okazuje się, że nie. Problem zniknął pod, pod, w momencie, kiedy, może nie od razu, ale po jakimś czasie innego odżywiania. Bardzo ważne też jest to, co chcę podkreślić, że ja nie biorę żadnych hormonów zewnętrznych, w sensie nie, nie łykam tabletek antykoncepcyjnych, nie mam spirali, nie, nie mam plastrów. Można by powiedzieć, że te, to badanie i to doświadczenie, które robię na samej sobie, jest sterowane przez, kolokwialnie rzecz ujmując, matkę naturę. Nie, nie stymuluję się sztucznie i nie reguluję moich okresów sztucznie przez hormony przyjmowane w postaci tabletek. Swoją drogą tabletki antykoncepcyjne no, no nie są dobre ani dla naszych jelit, ani dla stanu naszego samopoczucia w dłuższej perspektywie. Dla chętnych odsyłam Was chociażby do profilu Profil Taktyka od, do Asi. Asia tam bardzo dużo na ten temat mówi. Um, czy coś jeszcze? Tak, tak jak pisałam, czy, czy, czy nagrywałam we wcześniejszych odcinkach, jestem bardziej spokojna i to się też przekłada na to, że nie mam tak zwanego P M S a, nie chodzę poddenerwowana, nie wkurzam się aż tak przed okresem, nie płaczę z byle powodu.
Dla mnie jest to ewidentny dowód na to, że zmiana sposobu odżywiania, odstawienie węglowodanów wpływa w bardzo pozytywny sposób na mnie jako na osobę, na mnie jako na kobietę i na mój, no jakby nie patrzeć, układ hormonalny. No dla mnie to jest ewidentny dowód na to, że robię coś, co mi służy. Kiedyś um, tydzień przed okresem rzucałam po prostu piorunami, dzień przed płakałam i też mi się wydawało, że to jest normalne, bo, bo dużo kobiet to ma i myślałam, no nic, no trudno, ta, taka moja uroda, tak to już jest z nami kobietami, że zatrzymuje nam się woda, że cierpimy z powodu okresu, jego obfitości, cierpimy z, z powodu złego nastroju i złych humorów przed. Co ciekawe, jakiś czas temu też napisała do mnie dziewczyna, która zmaga się z endometriozą i powiedziała mi, że bardzo poleca dziewczynom, które zmagają się z tym problemem, właśnie dietę niskowęglowodanową. Jeżeli Was to zaciekawi, to zgłębcie sobie ten temat, sprawdźcie może na sobie, czy to działa. Ja nie miałam nigdy do czynienia z endometriozą, chociaż moje okresy były bardzo, bardzo bolesne. Nigdy się nie diagnozowałam w tym kierunku, więc nie powiem Wam, że tak, że to naprawdę to działa, ale uważam, że nigdy nie zaszkodzi spróbować i sprawdzić po prostu na sobie, jak możemy polepszyć swoje funkcjonowanie. Na zakończenie powiem Wam ciekawostkę, która mnie trochę zszokowała, że zauważyłam, że mamy mniej włosów na nogach. Mniej włosów na nogach mi rośnie, co też jest dla mnie, kurczę, całkiem ciekawe. Dlaczego tak, a, a, a nie inaczej? W sumie to idąc za tym tropem, że, że mięso jest złe, że hormony i tak dalej, i tak dalej, to powinnam, e, nie wiem, rozrosnąć się w barkach, w biuście i mieć jeszcze więcej włosów na nogach czy pod pachami, a tu się okazuje, że w moim przypadku przynajmniej poszło zupełnie w odwrotną stronę. I jeszcze jedna rzecz to taka, że znacznie mniej się pocę. Przez cały, e, przez cały okres czy cały cykl miesięczny. Widzę to w trakcie treningów, widzę to na co dzień, znacznie mniej, znacznie mniej się pocę. No nie wiem, dla mnie to są takie sygnały, że mój organizm czuje się dobrze, bo ja rzeczywiście czuję się też w swoim ciele znacznie lepiej, więc bardzo Wam polecam po prostu spróbować, jeżeli gdzieś tam czujecie, że to z Wami rezonuje i jest z Wami kompatybilne.
E, dodam też odnośnie tych opuchnięć, że mm, no ja często pracuję do późna w nocy, jak jestem na scenie. Wtedy też jestem w butach na wysokich obcasie, na wysokim obcasie. E, no to, mm, to jest niesamowite, że ja mogę rano wstać i, y, i, i mój, moja noga mieści się do mojego buta, e, nic mnie nie denerwuje i, i moje ciało i moja twarz wygląda cały czas tak samo. E, to jest bardzo, bardzo dla mnie zastanawiające, że taka prosta rzecz jak, jak zmiana odżywiania czy odstawienie węglowodanów powoduje, że, mm, że są takie, a nie inne zmiany. E, jeśli chodzi o to zatrzymanie wody w organizmie, ono jest bardzo ważne, ponieważ mm, glukoza, którą, którą dostarczamy do organizmu, ona się zamienia w glikogen, a glikogen ma tendencję do tego, że trzyma wodę. E, nie będę się tutaj mędrkować na, na, na ten temat. Możecie znaleźć informacje na ten temat w sieci lub od, odsyłam do chociażby do Karoliny Barton, food coach, z którą też miałyśmy, miałyśmy live'a właśnie w kontekście diety niskowęglowodanowej. Na koniec Wam powiem jeszcze jedną rzecz, która też mi się wydaje dość, dość istotna i też sobie jeszcze zerknę, zerknę, czy nic mi nie umknęło, co Wam chciałam powiedzieć. Tak, podsumowując, jeszcze powiem Wam, że dla mnie w tej diecie nie ma żadnych wad. Ktoś może powiedzieć, i o tym też rozmawiałyśmy z Karoliną, że ta dieta jest mocno restrykcyjna. Z Karoliną w tym naszym spotkaniu rozróżniłyśmy restrykcję a restrykcję. Czym jest restrykcja? Dla mnie ta, ten monotematyczny charakter tej, tej diety jest jak najbardziej na plus. Dlaczego? Jak zmagałam się z zaburzeniami odżywiania, ja strasznie dużo czasu straciłam na to, żeby zastanawiać się, myśleć, co ja mogę, czego ja nie mogę, co ugotuję. Po prostu tyle czasu, ile ja straciłam na zakupach, listach, przeróżnych dietach, to był dla mnie no, ciężki czas. Dzisiaj to, że te, te moje posiłki są bardzo proste, jest dla mnie mega wybawieniem, bo w porównaniu do tego, co było kiedyś, dzisiaj mam wrażenie, że w ogóle nie spędzam czasu na myśleniu, co ja zjem dzisiaj, czy czego nie zjem, czy to mogę, tamto nie mogę. Więc dla mnie osobiście monotematyczny charakter tej diety jest jak najbardziej na plus. Jeśli uważasz, że ona jest restrykcyjna, to też wróć do, do naszego live'a z Karoliną, tam też wy, wyjaśniamy, czy omawiamy to, co to znaczy dieta restrykcyjna, co się, co się, co się wiąże z tą dietą.
I to by było tyle na dzisiaj. Odcinek poświęcony bardziej sprawom kobiecym. I jeszcze mam jeden temat związany ze skutkami diety low carb, ale to będzie w przyszłym tygodniu. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że kogoś zainspiruję, czy pomogę w, w, w znalezieniu odpowiedzi na jakieś nurtujące Was pytania lub problemy. Po pierwsze, jeśli czujesz, że um, potrzebujesz zmienić, um, wprowadzić coś innego do swojego życia, bo, bo czujesz, że coś jest nie, no nie tak, jak powinno, no to sprawdzaj. To jest, to jest moje, moje przesłanie. Sprawdzaj, próbuj, czytaj, sięgaj po informacje. Może być tak, że to, co ja mówię, przyda się jednemu, a kompletnie się nie przyda drugiemu. I to jest jak najbardziej okej. Jesteśmy wyjątkowi i potrzebujemy, w cudzysłowie, metody szytej na miarę. I taką metodę sobie musimy sami znaleźć. Może zaczerpniesz trochę ode mnie, może zaczerpniesz trochę in, od kogoś innego, ulepisz sobie dla siebie coś, co będzie mm, tylko Twoje, unikatowe i pomocne Tobie. Szukaj i do zobaczenia już niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym, myślę, że już ostatnim odcinku poświęconym diecie niskowęglowodanowej. Miłego dnia i do zobaczenia, do usłyszenia.